dwudzieste ósme urodziny. Prawie dziesięć lat na YouTube. Kiedy? Kiedy? Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj Q and A dla was. Tematy Fame M M A, YouTube, tortownia, e, zarobki, wszystko dla was. Miłego oglądania. O pytania poprosiłem na Instagramie i na Facebooku, Kamyk H D wszędzie. No i było mnóstwo pytań. W sumie najgłówniejsze, najbardziej łapkowane były: Kamyk, czy zawalczysz w...
Fame M M A, teraz w zasadach Fame M M A.
No i odpowiedź moja jest dosyć prosta. Po prostu tak, jeżeli którakolwiek z organizacji by mnie chciała, taki umierający kanał, to dlaczego nie? W sensie, po pierwsze, powrót w social mediach do istnienia jakiegokolwiek. Po drugie, motywacja dla mnie. Wiecie, jak ciężko u mnie z motywacją do czegokolwiek. Jestem leniwym, po prostu jestem leniwy. I jakby motywacja do tego, żeby zacząć sporty walki, żeby trenować, same to uczucie. Przecież oglądam każdą walkę teraz, każdą galę Fame'u czy High League. Innych nie oglądam. Myślę, że te dwie są takie godne e, uwagi. Jeżeli gdziekolwiek ktoś by mnie zaproponował i dałby mi rywala, który tak jak ja zaczynałby, na przykład miałby pół roku na przygotowanie, trzy miesiące to trochę mało, to by wyglądało jak mniej więcej Nitro Unboxall, um, więc myślę, że pół roku trzeba by było na to. To oczywiście bym się zgodził. Sporo osób po walce przegranej Japczana mówiło: oj Kamyk, kiedyś miałeś z Japczanem tam małą spinę, może z nim. Jakby jestem pewny, że jakbym wyszedł teraz do trzeciej walki na przykład Japczana i ja, to dostałbym taki wpierdziel, żeby już mi się odechciało czegokolwiek. I nie wiem, czy byście mnie poznali ze skwaszoną mordką, natomiast jakby trzeba mierzyć siły na zamiary. Jeżeli miałbym się dziś bić z kimś, to ktoś też jakby może jest w moim wzroście, plus minus, w mojej wadze plus minus, to jest waga ciężka zdecydowanie i no i tyle. Jakby ja wiem, że byłoby sporo osób za, zainteresowanych taką walką moją, na pewno cała ekipa Fantasy by nie mogła się doczekać, żeby to zobaczyć, ale chciałbym teraz i jakby czym bardziej to o tym myślę, czym dłużej o tym myślę, to jakby jestem na tak i, i zgodziłbym się. Jakiś czas temu było takie, e, raczej nie, teraz tak, bo jak widzicie, no, sam nie wiem ostatnio, co robię na tym YouTubie i Twitchu i się tak motam, i, ale o tym w następnym pytaniu. Następne pytanie jest odnośnie tego, jeżeli Lachu będzie tworzył swój klub, to czy chciałbym jako najlepszy pomocnik B-klasy do niego dołączyć? A jakby Gorzów i Rzeszów dzieli bardzo duża odległość. Wiecie, gdyby to było gdzieś tu obok, to dlaczego by nie? Bardzo, bardzo, bardzo chętnie. Natomiast e, z odległością jest tak, że ciężko nawet na materiał jakiś się złapać, żeby coś nagrać. Nie mówiąc już o trenowaniu i graniu. E, także będę trzymał kciuki, będę oglądał, jeżeli Lachu rzeczywiście zrobi e, swój klub. Natomiast dołączyć nie. Może kiedyś udałoby się sparring zrobić, Unia kontra, e, no nie wiem, S N K, jakkolwiek to będzie się e, nazywało. Natomiast nie, nie, raczej, raczej w jego szeregach mnie nie zobaczycie. No, ja wiem, że taki talent się marnuje, no ale trudno. I jeszcze było pytanie, jakie mam dalsze... E, <coughs> <coughs> dwadzieścia osiem lat! dwadzieścia osiem lat! Dalsze plany związane ze sportem. I wiecie co, no jakby mam dwadzieścia osiem lat, już jakby w żadnym sporcie nie osiągnę nic, w żadnym sporcie fizycznym, w sensie wiecie, jakbym teraz zaczął właśnie na przykład chodzić na sztuki walki, to coś tam bym pewnie ze mnie zrobili, ale nic fenomenalnego. Tak samo tyczy się to piłki czy innego sportu. Ja trenowałem bardzo długo siatkówkę, ale też do siatkówki nie chcę wracać. To, to siatkówka to też nie był sport, który ja jakby uwielbiałem. Po prostu zostałem wybrany przez trenera i nagle trenowałem to osiem lat, czy dziewięć jakby. Więc aktualne plany są takie, żeby sport jakikolwiek uprawiać, ale czy ja pójdę sobie na gokarty, tam też idzie się zmęczyć, uwierzcie mi, czy ja pójdę sobie na siłownię, pojadę rowerem, e, dziś się przebiegnę, zagram co niedzielę właśnie w B-klasie gorzowskiej i pójdę na trening B-klasowy, to to mi na razie wystarczy, a co dalej? Zobaczymy. A i w piątek stream urodzinowy jak coś na Twitchu, e, o godzinie piętnastej startujemy, będzie ciekawie, będzie quiz, będzie można wygrać coś dla was. Do zobaczenia. Twitch T V slash Kamyk. Marcin pyta, jak dalej widzę swoją karierę na YouTubie i że czasy świetności FIFA chyba już minęły. Jak widzicie, ostatnimi czasami miotam się strasznie, nie mam pojęcia, co ze sobą zrobić. E, zakładam nowy kanał, tam wrzucałem tego Minecrafta, tą karierę, ale widzicie, parę chwil minęło i mam takie, że nie przynosi to, no ja wiem, że gdybym był bardziej regularny, wrzucał częściej, to może to przyniosłoby po jakimś czasie sukces albo wyświetlenia, ale ostatnio to jest po prostu dno dna, co oczywiście demotywuje. I jakby nie dziwię się, bo jest tyle youtuberów, tyle ciekawych serii, tyle ciekawych i jakby twórców, że czasu na wszystkich nie starcza. I tych słabszych, typu i ja, i moje filmy, się po prostu odrzuca na dalszy plan. I ja to kompletnie rozumiem, jakby nie myślcie, że ja myślę sobie, że o, Kamyk to Kamyk, to powinni go oglądać. Dla mnie na przykład teraz trzydzieści tysięcy wyświetleń to jest takie spoko, fajny film poszedł. Ale ostatnio zdarzały się po osiem tysięcy wyświetleń, co kiedyś na przykład zapowiedzi na Twitcha streamów robiły po trzydzieści pięć. Zapowiedzi jedenastosekundowe, jakby uwierzcie mi, są takie filmy, więc jakby no miotam się, szukam swojego miejsca. Um, nawet ostatnio jadąc do Warszawy teraz na komentowanie Ekstraklasa Games, e, nagrywałem vloga, ale co z tego, jak jakby pierwszy dzień cały przejazd do Warszawy nagrałem, wieczór też, a później zapomniałem zabrać, nie miałem czasu, nie wziąłem i skończyło się tak, że mam jakieś tam fragmenty, które gdzieś tam tu widzicie, ale jakby no, nic z tego e, większego nie wyszło. Więc teraz jestem w takiej fazie szukania tego, co chciałbym robić, co przynosiłoby mi fan, wam fan z oglądania i do tego fajne wyświetlenia. I jakby próbuję, próbuję. Twitch jest dla mnie takim miejscem, gdzie mogę sobie robić... A chuj!
Bardzo cieszę się z tego, że jestem w Polsat Games. Teraz po raz trzeci będę niedługo i jakby to sprawia mi największy fan z tego wszystkiego, komentowanie meczów i zauważyłem, że ostatnio bardzo pozytywnie się wypowiadacie na temat tego, jak komentuję, za co jest mi bardzo, bardzo miło i, i dziękuję, że tak się wypowiadacie. Staram się to robić jak najlepiej i uwielbiam to robić.
Po wczorajszych emocjach dzisiaj wchodzimy w tą zasadniczą fazę.
A Michał pyta, czy Kamyk nagra jakąś serię trwającą więcej niż trzy odcinki. Będzie ciężko, będzie ciężko, ale postaramy się kiedyś jeszcze nagrać tę serię. Konrad pyta, czy na tym etapie życia jesteś szczęśliwy, czy planujesz w najbliższym czasie założyć rodzinę, czy raczej na spokojnie po trzydziestce? Wiecie co, no teraz jest taki okres i od razu połączę to z innym pytaniem, bo ktoś pytał, jak idzie tortownia. Jeżeli wiecie lub nie, razem ja i Ania, a moja dziewczyna, otworzyliśmy jej biznes, czyli pracownię cukierniczą, tam robi torty, tam robi słodkości na weekend w Gorzowie Wielkopolskim. No i idzie jej to bardzo dobrze, ale tak jak mówię, jeżeli chodzi o tą rodzinę, no to teraz też ciężko, żebyśmy zakładali tą rodzinę, kiedy ona musi rozwijać ten biznes, bo dopiero wystartował. To nie jest tak, że już ten biznes jakoś trwa, więc ona musi jakby sprawić, żeby ten biznes szedł do przodu, a idzie naprawdę fajnie, coraz więcej zamówień, wesela, nie wesela, naprawdę jestem pod pełnym wrażeniem, jak to idzie, ale to też dlatego, że wszystko broni się smakiem, wyglądem. Jeżeli nie wiecie, to Instagram Panna z Wypiekami albo na Facebooku Panna z Wypiekami, tam możecie zobaczyć właśnie te piękne torty i, i słodkości i polecam. Zresztą jakby ja testuję czasami, ale wiecie, staram się jak <laughs> najmniej. Natomiast tak, i czy planuję? No myślę, że, że tak, no już jest ten etap, dwadzieścia osiem lat, już trzeba, trzeba coś... Znaczy, tak najbardziej teraz w życiu zastanawiam się, dębowa czy sosnowa, nie? Właśnie ta trumna, nie? A, jeszcze wrócę do poprzedniego pytania, bo jakby TikToki zacząłem nagrywać i jakby sprawia mi to fan. TikToki sprawiają mi fan, tam o wyświetlenia bardzo, bardzo łatwo. TikTok Kamyk H D Y T, bo tam to było, Kamyk H D było zajęte, więc Kamyk H D Y T, zapraszam na TikToka. Teraz czas na pytania z Instagrama. Kamil pyta, bigos czy pierogi? Zdecydowanie pierogi. Jakby dajcie znać w komentarzach hashtag Team Bigos, hashtag Team Pierogi. Nieważne jaki Team Pierogi. Jakby bigos, mm, pierogi, mhm. Kolejne pytanie z Instagrama. Wojtek pyta, żałujesz czegoś, czego nie zrobiłeś, a mogłeś zrobić na YouTubie bądź w Twitch T V? E, na pewno żałuję po czasie, że nie wykorzystałem tego mojego najlepszego momentu maksymalnie jak mogłem. W sensie ja miałem zawsze wrażenie, że kiedy na przykład przechodziłem na Facebooka, to zrobiłem to za późno, bo już parę miesięcy dobrej, solidnej, najlepszej wypłaty mi minęło. Kiedy przechodziłem na YouTube'a, to Twitch nagle zaczął więcej płacić. Kiedy zmieniałem coś, to zawsze gdzieś jakby więcej można było zarobić, coś więcej z tego wyciągnąć. Wiecie, kiedyś moje odcinki z FIFA miały po sto tysięcy wyświetleń. Miały. Jakby To było szokiem, że potrafiłem mieć regularne odcinki po sto tysięcy wyświetleń. I jakby teraz, kiedy o tym myślę, to w ogóle to jest jakiś kosmos. Takie wyniki ma tylko Damian i czasem Lachu. E, I jakby może Alvin i Flash, e, ale mówię, gdzieś zostałem z tyłu i żałuję tego, że nie wykorzystałem tego momentu, to na pewno. E, teraz jestem gdzieś tam bliżej dna, ale jakby liczę na to, że wiecie, no tak jak, nie wiem, miał Isamu, miał może Nitro, chociaż że mniej, że mieli naprawdę już gdzieś tam mniejsze wyniki, e, Robert Pasut też mniejsze wyniki i tak dalej, ale znaleźli coś, coś, no o, na przykład Gimper jest dobrym tego przykładem. Pamiętacie, Gimper, gameplay i tak dalej, coś nie znalazł, ale teraz wszedł w komentary, bardzo dobrze mu to wychodzi, ja oglądam praktycznie tylko jego komentary i super mu to wychodzi, świetnie się to ogląda i widzicie, znalazł, odbił się i robi teraz potężne wyświetlenia, więc liczę, że ja też tą drogę gdzieś znajdę. Czy na Twitchu, czy na YouTubie, zobaczymy. A Piotr pyta, może jakieś tournée po miastach, gdzie grany jest legalny poker, lekka popularyzacja dyscypliny. Jak wiecie, jeżeli chodzi o pokera, uwielbiam, jakby jestem fanem, jestem, to jest moje hobby, jeżdżę na turnieje, gram te turnieje zagraniczne, niezagraniczne, tak samo było pytanie gdzieś tutaj, albo będzie za chwilę na ekranie, ile wyjazdów pokerowych w tym roku planuję. I planuję cztery wyjazdy pokerowe i, i na pewno będę nagrywał z każdego vloga już w przyszłym miesiącu, za niecały miesiąc, za trzy tygodnie lecę na turniej na Maltę. I będę nagrywał dla Was turniej na Maltę. Wpisowe tam do turnieju to pięćset pięćdziesiąt euro, więc najdroższy turniej w moim życiu. Będę dla niego, z Was dla niego robił dwa vlogi. Pierwszy taki ze zwiedzania z Anią, gdzieś tam pokażę Wam co i jak, a drugi typowy taki pokerowy vlog tutaj na kanale e, i, i, i mam nadzieję, że będzie Wam się podobało. To wszystko właśnie będzie przy współpracy e, z G G Poker, e, więc tam też, e, wiecie, jak będę za granicą, to będę mógł wrzucać i kody dla Was i wszystko na legalu z YouTube'a, z YouTube'a, z YouTube'a, więc no cóż, yy, będą ciekawe vlogi na pewno pokerowe i będę tak próbował to popularyzować. Natomiast jeżeli chodzi o wyjazd na legalny, legalny to, to, to nie jest poziom, na który chciałbym jakby grać. Ja sobie regu- tutaj regularnie mogę w Gorzowie grać, ale jeździć po miastach, żeby grać turniej legalnego, to naprawdę to masochizm. Ktoś mnie pyta, czy wbije kiedyś pięćset tysięcy. Nie wiem, czy P L N-ów, czy subów. Do subów jest bliżej niż P L N-ów, ale trzeba coś naprawdę kreatywnego <laughs> wymyślić, żeby tyle subów zgarnąć aktualnie, więc raczej nie, ale bardzo chciałbym. I Kacpero pyta, jakie plany na przyszłość. No właśnie te plany na przyszłość takie kurde, nie za bardzo wiem, co, w jakim momencie jestem mojej kariery, czy braku kariery. Jestem w takim miejscu, że dupa, w sensie, mm, naprawdę, ostatnie dni mam takie, że nie za bardzo się odnajduję gdziekolwiek, w czymkolwiek. W sensie, na przykład w komentowaniu się odnajduję, Ale wiecie, wiadomo, liczby nie robią swoje, ja też nie potrafię czegoś znaleźć, co, w czym bym się czuł dobrze. Wiadomo, jak jest z Fifą, na przykład mi się bardzo dobrze ogląda Fifę na najwyższym poziomie i komentuje, ale kiedy już mam grać, to tak średnio i jakby cały czas szukam. Jest to moment takiego, takiej zadumy, takiego szukania, co bym chciał zrobić, żeby to było ciekawe dla was do oglądania i żebym ja ciekawie się przy tym czuł, bo czy ja widzę siebie poza internetem w jakiejś pracy? Pewnie tak. Myślałem o jakimś na przykład pubie, barze e, tu w Gorzowie. To na pewno sprawiłoby mi fun, bo wiem, jaki fun sprawia mi, Ania mi o tym ostatnio mówiła, e, samo takie sprzedawanie ludziom czegoś, że ja jestem u Ani na przykład, ktoś przychodzi po jakąś słodkość, Ania jest czymś zajęta, bo coś robi, na przykład inne słodkości, a ja wydaję te słodkości, tu podpowiadam, może to lepsze, to coś, pakuję to, wydaję, nabijam na kasę i powiem wam, że kiedy siedzicie tyle lat przed kompem, dziesięć niedługo będzie i z tego zarabiacie pieniądze, a macie możliwość zrobienia czegoś innego, tak jak mówię, kiedyś byłem jeden dzień, rozwoziłem pizzę u kumpla w pizzerni, a, w pizzerni. Bo właśnie kiedy sprzedaję na weekend te słodkości, na chwilę pomagam Ani i trzy godziny gdzieś tam, wiecie, ktoś przychodzi, wydaje, to, to mi to sprawia niesamowity fun. I właśnie to jest coś takiego, że um, kiedy wy sobie oglądacie, myślicie, nie no kurde, ja to bym był szczęśliwy przez dwadzieścia lat, mógłbym grać w FIFA i tyle. Ale to jest pewna monotonia i, i trzeba coś robić, żeby to zmieniać. Dlatego co? No coś pozmieniam. Jakby ja, ja się stąd nie zawijam. Czy zobaczycie mnie w Fame High League, czy gdzieś indziej? Nie wiem. Ale pewnie się coś niedługo wyjaśni i na pewno tutaj też na kanale, więc bardzo wam dziękuję za oglądanie, że jesteście ze mną jeszcze, um, za łapkowanie, subskrybowanie, pamiętajcie, TikToki, Instagramy, Facebooki, Kamyk H D prawie wszędzie i tyle. Trzymajcie się, dwadzieścia osiem lat, urwa mać.